W naszym domu. Feliz Navidad, wesołych świąt.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę.
No to tutaj nasze mieszkanko będzie.
Idź powoli, powoli, powoli.
Powoli. Pierwszy pokoik.
Nie masz wiatr,
Nie ma jeszcze światła.
ale to będzie Benjamin spokój.
Będzie Benjamina pokój. Ładnie będzie miał łóżeczko. Tu na razie światło, wszystko pozamykane. Większy chyba pokój niż my mamy, nie? Mieliśmy w Polsce.
Mm.
Większy.
Trochę więcej.
Tutaj jest, wchodzimy na kuchnię.
Kuchni?
Trochę będzie trzeba ją urządzić, ale, ale będzie piękna. Tutaj miejsca dla wszystkich starczy, dla całej rodziny, jak przyjadą nas odwiedzić.
Jo!
Tu wchodzimy do naszej pięknej sypialni. To będzie nasza sypialnia. Na razie wygląda bardzo pusto, ale będzie super. Nigdy w życiu nie miałam własnego klozetu. Proszę bardzo, zapraszam. Mój piękny klozet. No, ubrania, których nie mam. Mhm. Idziemy dalej do łazienki. Witamy w łazience. Piękna. Trochę mała, ale, ale wystarczy. Wannę się zrobi na tarasie. Zaraz pokażę. Nie wannę, jacuzzi. Jak mój mąż będzie zarabiał dużo, to zrobimy sobie jacuzzi. Wchodzimy teraz na nasz piękny balkon, który mi się chyba najbardziej podoba. I tutaj następny pokoik dla gości. Jak przyjadą rodzice, to będą mieli łóżko do spania. Albo dla Dyzia. O, Dyzio się zmieści tutaj. Następny pokoik, tak, proszę. Tutaj taki widoczek mamy. Tutaj mój ulubiony balkon, jeszcze świąteczny z drzewkiem. Tutaj będzie wielki hamak wisiał, już to widzimy. O, tu będziemy mieć swój własny grill, proszę bardzo. Koniec smażenia, wszystko na grillu. Kolejna łazienka. Super. Tutaj mamy piękny widok. To wszystko, co tam widać w dół, to są nasze wszystkie drzewa. Znaczy nie widać nic, bo drzewo zasłania. Ale kiedyś w przyszłości zrobimy więcej. Tak, proszę bardzo. Zapraszamy do kolejnego pokoju. O nie, to ten będzie lepszy dla rodziców, tak? Troszkę większy na dwie osoby. Gdzieś tam się zmieści.
I tu proszę bardzo jeszcze jeden pokój, więc cała rodzina, proszę przyjeżdżać całą rodziną, wszyscy się zmieszczą. Oprócz tego są kolejne trzy domy obok, więc jak nie starczyło pokoi, to zawsze się ktoś... Jeszcze tutaj zobaczymy, co tutaj jest. Jezus, boję się tam zaglądać, bo może jakiś pająk wyskoczyć, to może to zostawię na później. Tu proszę bardzo. I umywaleczki. No i kto by nie chciał tutaj mieszkać? Troszkę trzeba zrobić. Tam dzisiaj żeśmy już sprawdzali na dole, pełno drzew trzeba będzie posadzić od nowa, bo już, że tak powiem, padły, nikt o nie nie dbał. Dwa jeziorka zrobione będą, będziemy karpie hodować. Dzisiaj się właśnie dowiedziałam, że będziemy mieć nawet karpie. Nie tylko świnie i kurki, ale również karpie. No i tak wygląda nasz domek, do którego się bardzo szybko chcemy wprowadzić. Mieliśmy poczekać, aż urządzimy, ale chyba się wprowadzimy i będziemy powoli urządzać. No więc, tak jak mówiłam, zapraszamy wszystkich. Miejsce się znajdzie dla każdego.